Witajcie, grupa eksploracyjna NŚ KAZAN. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy opuszczony biurowiec PKP, a z nami jest gość specjalny, czyli salon fryzjerski Talarczyk. Dawid Talarczyk, proszę bardzo. A my zwiedzimy sobie kondygnację górną, a Łukasz pójdzie na kondygnację dolną, więc zapraszam na odcinek.
Czyli wy robicie od pierwszego piętra w górę, a ja robię pierwszy parter i piwnicę.
Tak, my idziemy do góry, ty na dół.
Okej, dobra. No to co, powodzenia.
No to co, to działamy. Dobra.
Powodzenia. Jego budowa rozpoczęła się w latach 70., a budynek oddano do użytku w 1977 roku. Część pomieszczeń pełniła funkcję biur, natomiast dwa piętra zagospodarowano pod hotel robotniczy dla pracowników zatrudnionych na stacji Dąbrowa Górnicza Towarowa. Budynek przestał działać na przełomie 2014 i 2015 roku. Powodem były zbyt wysokie koszty utrzymania i ogrzewania prawie pustego budynku, ponieważ od 2 lat nie działał już tam hotel robotniczy, dlatego kolej zdecydowała się przenieść swoje biura w dogodniejszą lokalizację.
Czyli kochani, tak jak powiedziałem, że idziemy na górną kondygnację. Jestem teraz tutaj na dole. Nie będziemy nic oszukiwać, po prostu Łukasz poszedł sobie na dół. Tutaj na dole tak to wszystko wygląda. A ja na razie na początek kieruję się do góry. Tutaj Łukasz przeszykowuje się i będzie na dół, a ja idę na piętra wyżej.
Ja idę na dół.
Tak to ładnie wygląda. Zobaczcie, jaki klimat z okien. I wchodzimy sobie na pierwsze piętro. Widać, że tu już jest ruina totalna. Tak to wygląda. Tutaj przede mną Dawid z zakładu fryzjerskiego Talarczyk. Zobaczcie sobie Państwo, jak to dokładnie wygląda. Pierwszy pokój albo biuro jakieś. Praktycznie nie ma nic. Kolejne. To chyba były toalety. Albo jakieś spiżarnie. Albo i biura. Nie chcę się tak wychylać, bo mogą straż ochrony kolei stać. A że wieje też, to muszę jakoś unikać tego.
Tutaj jest kolejne. Przypominam Państwu, że jesteśmy na pierwszym piętrze. I wszystkie te biura, te pokoje są identyczne.
Jestem już, kochani, w piwnicy. Jakieś małe pomieszczenia. Ale graciarnia. Mnóstwo starych kaset VHS. Wszędzie zobaczcie ten napis. Zakaz palenia. Wejdziemy sobie tutaj do tego pomieszczenia. Pozostałości tablic. Jakiś magazynek chyba to był. Może jakiś warsztat. Odpalimy sobie jeszcze czołówkę na dodatek i lecimy.
Spokojnie. Z eksploracji mogą być też. Tak to wygląda. Przejdziemy sobie dalej. Zobaczcie, proszę Państwa, jaka krata. Kolejne biura.
Puste pomieszczenie. Dobra. Tutaj tak samo. Ale zobaczcie, tutaj już podwieszany sufit się sypie. A neonówka jeszcze została. To są te kasetony właśnie porozwalane. Zakaz palenia. No, jak widać, punkt gaśniczy numer 1.
Puste pomieszczenie tak samo. Oprawa po dawnej lampie. Oznaczenie punktu gaśniczego. O, zobaczcie, jak się tutaj to wszystko powoli zawala. Tak samo. Puste pomieszczenie.
Zobaczcie, jakie widoki. Przechodzimy sobie do następnego biura. Zobaczcie, kolejne biuro, ale tym razem już chyba jakiegoś może naczelnika, ponieważ tutaj po prawej stronie znajdowały się toalety oraz kantorek. O.
W tym momencie do Maćka i Dawida podeszli pracownicy służb ochrony kolei i poprosili o opuszczenie budynku, gdyż przebywanie w nim nie było do końca bezpieczne. No, ale pozostałem jeszcze ja w piwnicach. W każdym pomieszczeniu, z tego co widać, był zakaz palenia, a zobaczcie tam daleko. Są naprawdę rozległe korytarze. No, a tutaj mamy już pozostałości, tak jakby wentylacja albo system grzewczy. Mnóstwo różnych, stara szafa. No halo. W tym momencie zadzwonił Maciek i poprosił, abym wyszedł z piwnicy i dołączył do nich przed budynkiem.